Gram w gry. Chess Jackrabbit, Roller Coaster. A kiedyś grałam w Harry'ego Pottera. Taką ulubioną comfort grą są Simsy. To wtedy czuję, że się relaksuję. Rozgrzewam się przed każdym nagraniem, spektaklem, koncertem, czyli prawie codziennie. Ale często bywa tak, że po prostu sobie rozgrzewkę robię w samochodzie. trzydzieści minut jakiegoś śpiewania, gadania, rozgrzewania aparatu mowy. Szczerze? Według mnie to każdy powinien się tak rozgrzewać. Nie tylko aktorom pracującym z głosem się przydaje rozgrzewka, ale myślę, że streamerom czy, czy osobom pracującym w internecie także, żeby po prostu poruszyć wszystkie mięśnie twarzy, które na co dzień śpią i są, wiesz, mało używane. A jak już coś mówimy do ludzi, to fajnie by było, żeby, żeby nas y, zrozumieli. Lubię ćwiczenie takie, y, takie brumienie, czyli po pierwsze, po pierwsze właśnie sobie troszeczkę rozgrzewam aparat mowy, ale też struny. I też na różnych dźwiękach, czyli można na przykład sobie zaczynać coraz wyżej, coraz niżej. Albo po konkretnych dźwiękach. Bardzo lubię też po prostu sobie mruczeć. Mm, wiesz, dowolne dźwięki. To nie chodzi o, o teraz jakieś popisy wokalne. Bardzo lubię robić takie, takie krążenia przeciwzmarszczkowe. Już tutaj po prostu spróbuj sobie, zobacz, że to wcale nie jest takie łatwe. A spróbujmy sobie powiedzieć kilka, yy, kilka takich wprawek. Tka, tke, tki, tko, tku, tky, bra, bre, bri, bro, bru, bry, dra, dre, dri, dro, dru, dry. Zapalenie krtani i katar to jest największa zmora osób, które pracują z głosem. Bo po pierwsze nie mamy na to żadnego wpływu, no a po drugie, żeby się tego pozbyć, potrzebny jest czas. Zachęcam do jednak naturalnych sposobów, czyli siemię lniane, woda, czas i sen. No to chyba taki mój ulubiony to jednak jest koszt poczt w Tczewie, bo tutaj to, to, to T musi takie, takie być e, intensywne i to i połączenie z cz jest dosyć niewygodne. I na przykład y, rozrewolwerowany rewolwerowiec przestrzelił wypolerowany kaloryfer. Jeśli streamerzy chcą mieć ładny i przede wszystkim zdrowy głos na transmisjach, to warto wykluczyć całkowicie palenie papierosów. Polecam z kawy, herbaty i napojów zimnych, słodzonych też zrezygnować na rzecz wody. Nie jest jakieś to szczególnie spektakularne, ale najprostsze rzeczy działają najlepiej. Oprócz tego warto regularnie pić siemię lniane. Fajnie ten taki kisielek, kleik otula struny i naprawdę pomaga. Na takich rzeczy oczywistych dbać o sen. Z takich prostych rzeczy warto też po prostu dbać o to, żeby się nie przeziębić. Wolę wyglądać śmiesznie w czapce i w szaliku, ale nie być przeziębioną, nie być chorą. No bo jak jestem chora, przeziębiona, mam katar czy zapalenie krtani, to tracę pracę.